Wszystkim.
Dobra, puszczam muzę, widzowie, idę szczać i zaraz wracamy na randki. Ok, ok.
Dosyć empatyczną osobą, dlatego troszkę się boję z
Komunik- komunikatywność, no to jest ważne. Na pewno.
jakby wykluczaniem dzisiaj uczestniczek, że tak powiem. Będzie, będzie to dla mnie wyzwanie, no ale taka gra w końcu.
Jest, jest, jest.
No dobra, to pani numer cztery.
To u mnie w sumie bym powiedziała, że jestem bardzo osobą sarkastyczną i często ktoś mi to no, za bardzo e, narzuca. Mówią mi, że mam e, ładne niebieskie oczy. Jeszcze coś trzeciego.
Aha.
To, że jestem opiekuńcza, bym powiedziała. Także to tyle.
Okej.
Okej, okej, ciekawie, ciekawie.
Dobra, Erykero, co ty piszesz, kurwa?
Niebieskie
Erykero pisze tak. Jej były mówił jej, że jest śmieszna, jak się nie chciała pruć, a ona gada, że ma poczucie humoru. Ja pierdolę. Erykero, co ty kurwa piszesz, nie?
oczy to też plus, bo lubię niebieskie oczy.
Chłopie, może serio jest śmieszna i zabawna, kurwa. Ja nie wiem, stary. Czemu ty od razu kurwa hejtujesz, nie?
No dobra, to teraz pani numer pięć.
Ja pierdolę.
Moja najważniejsza cecha to powiedziałabym, że mam mega dobre serce, jestem mega wrażliwa.
Okej.
Druga najważniejsza cecha to jestem super śmieszkiem, jestem totalnie grupowym śmieszkiem.
Sigma.
A z wyglądu to mówią, że jestem słodka.
Grupowy śmieszek!
Okej.
Okej, ciekawie.
Okej.
Poczucie humoru ważne u kobiety czy nie?
Tak, oczywiście, że tak. No, trzeba mieć dystansik też do siebie, to na pewno robi czasem też
Chciałem, że to zony? Tutaj na pewno nie.
zażartować. Też mojego humoru nie każdy może wyczuć mój humor, że tak powiem, ale jak ma ktoś dystans do siebie, to jest super.
No dobra, to teraz pani numer sześć.
Ja bym o sobie powiedziała, że jestem na pewno wyróżniająca się z tłumu, pozytywna i lubię nowe wyzwania.
Okej, okej.
Ciekawe.
Czemu się wyróżnia z tłumu?
Dobra.
No dobra, myślę, że to nie jest e, wystarczająco, żeby wyeliminować kogoś, także zadajmy jeszcze
Tak, też się zgodzę.
Dobra, to pierwszą, yy, pierwszą niech wyjebie.
drugie pytanie i pytanie, czy już jakieś masz?
Tak, przygotowany jestem i teraz bym odbił trochę piłeczkę. Czego nie lubicie w mężczyznach, czyli taki red flag przysłowiowy?
Aha.
Red flag u mężczyzny. To może tym razem zacznijmy od końca.
No, pewnie, pewnie.
No to pani numer sześć.
Okej. To dla mnie red flagiem jest, jak nie szanuję osób na przykład starszych, albo jak jesteśmy w restauracji, czy jesteśmy gdzieś w...
Aha.
po prostu
To nie płaci. Nie no, na pewno tak nie powiem przecież.
jakimś miejscu, gdzie jest obsługa i bardzo niekulturalnie się odnosi do obsługi, nie szanuje jej i wywyższa się.
A.
Dobra, no to teraz pani numer pięć.
Tutaj moja odpowiedź będzie trochę podobna, natomiast dla mnie red flagiem jest, jak chłopak źle traktuje swoją mamę, swoich rodziców, bo gdzieś tam
Aha. Okej, jestem z tym w stanie się zgodzić, ale mm, niektórzy kurwa się nienawidzą ze swoimi rodzicami. Niestety. Bo na przykład rodzice byli na przykład dla nich źli, czy coś takiego. Nie wiem. Nie każdy ma taki dobry kontakt z rodzicami, nie?
ważne są dla mnie relacje i pokazuje mi to, jak być może będzie traktował mnie.
No tak, no to też zależy od rodziców, no to prawda, no.
Dużo z domu jednak się wynosi, także to na pewno też jest dobry, dobry, dobry punkt. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra trajektoria, że tak powiem.
Mm.
Dobra, to teraz pani numer cztery.
To u mnie bym powiedziała, że największym takim red flagiem u chłopaka jest brak y, takiej kultury osobistej, właśnie tak jak powiedziała tutaj koleżanka. I w sumie też y, denerwuje mnie strasznie to, jak Na przykład y, umawia się i po prostu pięć minut przed y, spotkaniem odwołuje to spotkanie, tak nie dając powodu, albo daje jakąś wymówkę. To jakby coś, coś w tym stylu.
Zrobił ktoś wam tak kiedyś?
I to nie, że raz, tylko jakby kilka razy pod rząd jest tak.
Ja nie, bo ja nie wychodzę z domu.
Nie szanuję
<laughs> Ja tak nie miałem, bo...
czyichś pomysłów. Robisz tak?
Bardzo złe. Nie. Nie no, zdarzyło się, będę szczery, zdarzyło się coś takiego, bo mam dosyć za, zawirowane życie, więc no niektóre sytuacje prowadzą takich, do takich rzeczy, ale ogólnie unikam.
To teraz pani numer trzy.
Ja na pewno nie chciałabym się umawiać z osobą, która posiada cechy narcystyczne, nie mylić z mm, wysokim poczuciem własnej wartości, tylko że zawsze musi postawić na swoim, nie jest otwarta na rozmowę i,
Mhm. No to też jest zjebane, to bycie z takim klocem, kurwa, to też jest zjebane, że stary, wiesz, ty coś mówisz, a druga osoba i tak musi, kurwa, wiesz, na siłę.
i tak, to byłby
Że nie jest otwarta na dialog.
taki największy red flag.
No ja też słyszałam, że bycie z narcyzem jest trudne.
Ja też słyszałem, na szczęście nie byłem, także mam nadzieję, że nie będę.
Dobra, to teraz pani numer dwa.
U mnie takim red flagiem u faceta jest to, jak dziewczyny wcześniej powiedziały, jak nie szanuje swoich rodziców, swoich bliskich, traktuje na przykład drugą osobę narcystycznie i tak na przykład się wywyższa. To jest dla mnie, to, to nie, to już na początku odpada.
Mhm. Okej.
I pani
No takie normalne red flagi bym powiedział. Spodziewałem się, że jakiegoś pierdolenia, ale jest git.
O kurwa! Rozpoczął się hype train.
numer jeden.
U mnie właśnie z cech charakteru to jest y, ten egoizm i komfortu właśnie. A z takich sytuacji, to ciekawe, y, największym red flagiem według mnie to jest, jak chłopak po spotkaniu się nie pyta, czy przyszłam już do domu.
Macha, dziękuję za jedenaście miesięcy.
Totalny red flag.
Czy co? Czy nie przyszłam do domu? A, że się nie martwi jakby. Okej. No kurwa. Chyba o to jej chodziło, tak?
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem do kurwy jebane!
Okej.
Czyli lubisz troskliwych mężczyzn. Dobra.
No dobra, i czy coś
Nie no, w sumie kurwa... W sumie, w sensie, czy to jest jakiś red flag? Nie wiem, no ale w sumie no jestem w stanie to zrozumieć, no. <laughs> No i co się kurwo śmiejesz? Jak można iść do programu i nie umyć butów? Bo są szczerzy, kurwa. Pokazują, jak wyglądają na co dzień, a nie fejkują swoją osobistość.
się rozjaśniło? Czy wyeliminujesz?
Rozumiesz?
Czy może będziesz się bardziej kierował butami?
Znaczy ogólnie, <laughs> ogólnie dużo odpowiedzi było tak powiedzmy troszeczkę podobnych, więc ciężko.
Więc eliminujemy po butach.
Po butach chyba.
Dobra, no tą pierwszą trzeba wyjebać. Niestety.
W końcu będziemy się trzymać
Przez te kurwa pumy. Najmniej mi się podobają chyba te akurat.
zasad gry.
Tak, po brudnych butach nie będę oceniał, bo są brudne buty, więc sneaker, sneaker głowa tu jest świeża ewidentnie, jakieś czyściutkie pumki, albo, wy, albo wyczyszczone, albo nowe buciki, przyznaj się.
Air Force'y.
Ko- Koleżanko numer jeden.
Nie powiem, potem powiem.
Dobra, okej. No nie wiem, naprawdę musisz mi pomóc, bo nie wiem.
Oj, no to, to nie moje
Nie powiem, potem powiem. Air Force to obrzydliwe? Co ty pierdolisz, kurwa, Dimitri? Zajebiste są Air Force'y. Zawsze są w modzie.
randki, więc e, niestety to musi pozostać twoja decyzja.
To jest ten problem właśnie, że jestem strasznie tak, nie, nie umiem, wiesz, komuś powiedzieć.
Ja mogę tylko eliminować.
No ale dobra, mm, nie przedłużając, niech będzie koleżanka numer dwa.
Zapraszamy.
Dwójkę wyjebał? Czemu?
Cześć.
Cześć.
Cześć, Kuba.
Dlaczego wyeliminowałeś panią numer dwa i dlaczego te buty?
To było dosyć skomplikowane, nie wiedziałem. W sensie mam jakieś takie swoje faworytki, że tak powiem na razie, więc musiałem wybrać
Mhm.
Przecież te buty kurwa nie są złe, tak szczerze. No może sam outfit nie jest jakiś kurwa nie wiadomo jak zajebisty, no nie? Ale kurwa, no to ja bym bardziej tą jedynkę, tak szczerze.
pomiędzy jakby uczestniczek i no.
No nic, pierwsza piękna dziewczyna nam odpadła. Dziękujemy bardzo za udział.
No trudno, żałuj.
<laughs> Dobrze.
Żałuj!
Powiedz mi, powiedziałaś, żeby żałował.
Wow!
Dlaczego uważasz, żeby żałował?
No bo wydaje mi się, że jestem super dziewczyną, znam swoją wartość
Mhm.
O.
i no niech żałuje.
No niech żałuje.
No, niech żałuje, kurwa. Pan Czamsko, dziękuję za dziesięć miesięcy.
Co byś mu teraz powiedziała?
Zna swoją wartość.
Jakbyś tak stanęła
Ja ostatnio kupiłem te buty, co ma jedynka, no megaśnie, no ale kurde, no one są takie, nie no, z tych, co tam były, nie były najlepsze, tak? Więc jak już trzeba coś wypierdalać, no to wiadomo, nie?
z nim twarzą w twarz?
Co ci nie pasuje w tych butach?
Uważasz, że był w twoim typie?
Może trochę.
Mhm.
No, wydaje mi się, że tak.
Czyli jednak w twoim typie.
Jednak w moim typie.
To dzięki bardzo
Okej.
Dzięki.
i powodzonka.
Dzięki.
Witam w rundzie drugiej.
Dzień dobry.
Okay. Moim zdaniem straszny mają dziwny krój. Zobaczcie, jak to wygląda, kurwa. T-pose. Odstają, kurwa, jakoś dziwnie w ogóle te... Co jest, kurwa? Mega dziwnie się układają te spodnie w ogóle na samym końcu. Jak już mogłaby je ściągnąć, a one ani nie opadają jakoś ładnie, ani kurwa, nie wiem, mega dziwnie wyglądają.
Bardziej luźny, sportowy.
Szczerze, jakoś większej różnicy mi to nie robi, ale jakbym miał coś wybrać, to
Ściągnąć, no w sensie obciągnąć ten, kurwa. Chodzi o ten sznurek, kurwa, że wiecie, ściągasz tam yy, ten, yy, ten i się, yy, dobra, no nie wie co, o co mi chodzi, żeby dopasować do kostki, no.
raczej, raczej powiedzmy elegancko, no bo zależy też jaka, jaka byłaby do tego sytuacja, bo jak no wiadomo, jakąś randkę, no to bardziej
Dobra, nieważne.
No jasne.
elegancko, jak na posiedzeniu w domku, no to luźniej.
No nieważne, dobra, mi się wydaje, że ze wszystkich outfitów, nie?
To mów, co, co?
Ta typiara w ostatnim może mieć taki trochę taki high-endowy vibe, wiesz o co chodzi?
No to zróbmy tak, że w ogóle tutaj koleżanka ma karnację ciemniejszą, widzę.
Tak.
Masakra, kurczę, co tu się dzieje?
Masakra! E? To on gada w ogóle! Źle dobrał słowa chyba.
Ale do...
<laughs> Jaki chłop w ogóle, co on gada? Ej, dobra, mega to było dziwne, nie? To było mega dziwne. To zabrzmiało strasznie. Ale pewnie się zas... wiecie, źle dobrał słowa i dziwnie to zabrzmiało.
powiedział, że numer trzy i pięć.
Okej, czyli dżinsiki, dżinsiki. No dobra, ale żeby tą faworytkę potwierdzić, to zadajmy pytanie i tym razem ja ci pomogę troszeczkę, bo ja uwielbiam to pytanie i ja je zawsze zadaję, więc gdzie dziewczyny zabrałybyście Kubę na pierwszą randkę?
Trzy i pięć. Okej.
I zacznijmy od pani numer jeden.
Ja zawsze chciałam spróbować windsurfingu, więc myślę, że Teraz jest, jest, jest jeszcze lato, więc to byłaby fajna forma jakiejś aktywności.
Windsurfing?
A potem na jakieś dobre jedzonko. Nie wiem, jaką najbardziej lubisz kuchnię, ale myślę, że coś by się znalazło.
Mhm.
Ewentualnie coś samemu ugotować, bo bardzo lubię.
Dobra, też lubię gotować.
Mhm.
Mój taki mały minus, powiedzmy, nie, nie pływam za dobrze generalnie. Także na windsurfingu mógłbym się utopić.
Ja też nie, ale się nauczymy.
O, no i wszystko, problem rozwiązany. O.
Dobra, to teraz pani numer dwa.
Myśląc e, o tym, skąd jestem, czyli z Krakowa, em, wybralibyśmy się na początku e, na kawę i spacer, ale żeby to trochę urozmaicić, to przy forum e, jest balon, więc moglibyśmy
Mhm. Balonem lot. Ja pierdolę, no wiedziałem, kurwa. Możemy nagrać TikToka?
Zaprosiłabym cię do siebie i zagralibyśmy w FIFA albo w Robloxa. Pozwolę ci wybrać.
O, gierki, tak czy nie?
Dobra.
Czy też nie umiesz?
Jestem gamerem ogólnie.
Lubisz.
Zazwyczaj, zazwyczaj na komputerze raczej, jak już gram, a nie, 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 nie tych. Chętnie.
Czyli fajnie, czyli fajnie. Jeszcze od razu do domu.
Klasycznie, że tak powiem. No, u siebie właśnie, na kanapie usiądziemy.
Dobra, pani numer pięć.
Roblox.
To ja bym zabrała, myślę, do jakiegoś parku rozrywki i dlatego bym to wybrała, bo jest tam dużo różnych jakby poziomów tej rozrywki, więc można iść od razu na jakiś ekstremalny, albo można zacząć powolutku i później zabrałabym na jakieś takie dobre jedzonko. Ja ogólnie lubię
Nie ma akcentu polskiego, nie? Ta dziewczyna ostatnia. In, y, ma y, akcent jakiś taki um, inny, czy mi się wydaje.
takie jedzonko dość swojskie, bym powiedziała. No, na jakiś kotlecik albo
Ale dobrze mówi po polsku, tylko mm, ma jakiś akcent taki ciekawy.
na jakieś pierogi dobre.
A jaki park rozrywki?
Nie wiem, co to za akcent.
Na przykład Energylandia?
Tak, na przykład.
No i co ty na to? Energylandia.
Pierdolę? Nie, no moim zdaniem ma akcent taki, e, ma akcent.
Lubisz takie y, atrakcje ekstremalne?
Byłem. Mhm. Ja generalnie bardzo lubię adrenalinkę. No, także no, generalnie bardzo, bardzo fajne rozwiązanie.
Rosyjski trochę.
Swojskie jedzenie, tak czy nie?
Mhm.
Czy wolisz coś?
Tak, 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 oczywiście, że tak.
Za chuj ukraiński?
Tak. No to trafione.
No, tro- no.
Śląska kuchnia to już w ogóle na przykład.
<laughs> Liza? Nie, no, to nie jest Liza.
Kluski śląskie, roladka, picobello.
Na pewno nie.
No to teraz jeszcze zadajmy drugie pytanie.
Mm. Mm. Zróbmy takie trochę spicy bardziej.
Dobra.
Aha.
Jakbyście miały opisać swoje życie seksualne, to jakim tytułem filmu?
Dobra, to zaczniemy teraz od końca. Zróbmy sobie od pani numer pięć.
Eee...
To ja bym opisała, ale tylko wysłuchajcie do końca, ja bym opisała pięćdziesiąt twarzy Greya.
<laughs> Opie...
Dlaczego?
Wysłuchajcie mnie do końca, bo pierdolny najbardziej pojebany, kurwa, tytuł. <laughs>
Bo ta Anastazja na początku wybrała jednego chłopaka i była bardzo lojalna i potrzeba było jej czasu, żeby go poznać, czyli to też jestem totalnie ja.
Aha.
E, no, a jak już się dobrze poznali i mają dobry vibe, no to ja lubię, tak jak mówiłam, lubię adrenalinę, lubię, jak coś się dzieje, także no trochę te klimaty bym powiedziała, że są e, moje.
Aha.
Ja muszę się uzbroić w pewne rzeczy.
Okej.
<laughs>
<laughs> Okej, musisz się zaopatrzyć w kilka rzeczy.
No. Zaopatrzyć się, tak. No dobra, to idziemy dalej.
Mhm. No dobra, no to pani numer cztery.
Szybcy i wściekli Tokio Drift.
<laughs> O kurwa!
Pytanie, czy bardziej szybko, czy bardziej wściekle, bo nie wiem.
Ja pierdolę, mocne.
Ale wolisz szybko, czy raczej powoli?
Zajebiste.
Zależy, jak, jak, jak wiesz, jak, jakie są siły.
No dobra.
Jesus.
To, to pani numer trzy poprosimy.
Mocne.
No to ja chciałam powiedzieć właśnie pięćdziesiąt twarzy Greya, ale nie powiem, także powiem trzysta sześćdziesiąt pięć dni. E, No ogólnie tego typu B D S M i te sprawy.
Ostre zawodniczki tu mamy dzisiaj, widzę.
Okej, no to pani numer dwa.
E, Oczywiście cała kinematografia
Sausage Party ktoś napisał, kurwa, chłopie. Uspokój się.
wyleciała mi w tym momencie z głowy, e, więc e, <laughs> zaproponuję piosenkę e, Brzydkie rzeczy.
Jezu, myślałem, nie wiem, czy miałem w głowie Julia Żugaj i jakiś kurwa tytuł piosenki pierdolnie, nie wiem.
No nie musi być tak spokojnie zawsze.
Wybrałaś tutaj niezłe wariatki.
Dobra, i pani numer jeden. Ale przyszło mi do głowy tylko, jak wytresować smoka.
Co tam widzowie, dlaczego donate'ów nie wysyłacie?
Pytanie, kto będzie stresowany?
Zobaczymy, kto będzie smokiem.
Dlaczego donate'ów nie wysyłacie, widzowie?
Zobaczymy. Która odpowiedź podobała Ci się najbardziej?
Śmiesznie.
Ja jestem za smokiem.
No. Dobra, jak miałbym wybrać teraz, to bym powiedział, że
Jakbyś miał wybrać kogo? Tą faworytkę czy...
No dla mnie, po tekście, który powiedziała, to ta typiara od Tokio Driftu, nie? Tak szczerze.
numer dwa chyba bym zrobił. Znowu dwójeczka.
Pani numer dwa, zapraszamy do nas.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Kuba.
Widzisz, kogo straciłeś?
No, no ten outfit nie jest jakiś zajebisty, nie?
Piękna dziewczyna, piękna kandydatka.
Dziwne, dziwne, że nie wyjebał tej pierwszej za outfit, tak szczerze.
Taka, taka praca.
Ale dlaczego? Co, co, dlaczego, dlaczego taki
Taka gra.
Mm,
wybór?
Ech.
no właśnie, to jest też dobre <laughs> pytanie. Tak naprawdę. W sensie, tak jak już na początku powiedziałem, e, jeansowe koleżanki na przykład na prowadzeniu.
Ale się stresuje, biedny.
Nie pamiętam w sumie, jak to było z tą... Jaki miałeś tytuł filmu, jakbyś mógł przypomnieć tylko?
Piosenki, brzydkie rzeczy.
O właśnie. To było to, że nie było tego tytułu filmu, właśnie coś, co mnie nie grało i tak.
Ta pierwsza przeważyła szalę zwycięstwa.
Rozumiem. No dobrze, to dziękujemy Ci bardzo.
Dobra, ciasto, ja cię kurwa banuję zaraz, nie?
Zapraszamy na backstage.
Dzięki liczne.
Ja pierdolę.
Powiedz mi, no odpadłaś jako druga. Co nie poszło? Co poszło
Tam co tam za wiatr kurwa jest?
nie tak?
Co poszło nie tak?
Ogarnijcie się, ludzie.
Myślę, że po prostu się lepiej um, dogada z tamtymi dziewczynami.
Okej, ale myślisz, że to jest ubiór, czy twoje wypowiedzi, czy może nie ten film, tylko ta piosenka?
Patrzcie po outficie tylko, tak?
Myślę, że tak. Ale to pod stresem ta cała kinematografia wypaliła, a jeszcze gorzej, że studiowałam y, film, więc
Okej. No dobra, a teraz czego? Co, by, co byś użyła? Co byś użyła? Jaki film? Jaki byś zaproponowała film?
szczerze to na razie przychodzą mi same filmy Marvela <laughs> do głowy, więc to chyba nie byłoby Endgame.
<laughs> Endgame.
No
Ej, dobra! Przysięgam, nie oglądałem tego filmu, kurwa! No ja pierdolę, to już drugi raz, kurwa. Przysięgam, że nie oglądałem tego filmu. No ja pierdolę. Pojebie mnie zaraz.
dobra, ale ta piosenka?
O.
Dlaczego ta piosenka?
Jakoś lubię Bedoesa, skojarzyło mi się od razu.
Chyba B D S M.
Dobrze, <laughs> przejdźmy, przejdźmy dalej.
Ja pierdolę, widzowie, nie oglądałem tego.
Ile byś dała swojemu kandydatowi od zera do dziesięciu?
Ja w ogóle Kubę kojarzę i kiedyś był moim crushem na TikToku, więc dałabym mu, wtedy inaczej na niego patrzyłam, zmieniły mi się trochę gusta, więc powiedziałabym takie sześć i pół, ale ogólnie
sześć i pół z twojego crusha TikTokowego do sześciu i pół?
jest, jest bardzo przystojny, tylko po prostu już zmienił mi się trochę.
Dzięki bardzo i powodzonka życzę.
Runda numer trzy przed nami.
Jesus.
Już widzisz prawie całe nasze uczestniczki, no i słuchamy twojej opinii.
No, generalnie podoba mi się, co widzę, że tak powiem. <laughs> Także
Mówiłem, kurwa, że ta ostatnia będzie miała spoko outfit.
Nie dziwię się. Też byś była.
widzę, dziareczki są.
Taki kurwa bardziej ten, clean, ale taki ten. Yy, dobra, szczerze to tak. Pierwsze mi się nie podoba, drugie też mi się nie podoba. Te dwie ostatnie moim zdaniem mają spoko.
Tu koleżanki, wy wszystkie macie dziarki pochowane jakieś może macie, czy nie macie dziarek? Kto, kto?
Te dwie ostatnie mają moim zdaniem.
Ja mam pochowaną tak jakby, ale to nie mogę pokazać.
To nie na wizji. No dobra, wszystko, wszystko mi się podoba, ale bym już przeszedł do pytanka, jeżeli mogę.
A powiesz mi, kto ci się podoba na przykład strojowo najbardziej?
Strój najbardziej?
Strój, no, no, no.
No chyba zostanę przy, przy jeansach cały czas. Team, team jeansy, no dziewczyny.
Trafiły
To czemu kurwa zostawił tą pierwszą, która ma totalnie w ogóle inny... Nie wiem.
ewidentnie.
Bardzo ładne stylóweczki.
No dobra, to zadajmy pytania w takim razie.
Mhm.
Wpadliśmy na fajny pomysł.
No więc nie wiem, czy tworzycie w internecie, czy nie, ale w każdym razie jakbyście tworzyły coś, jakiś content, to na czym by polegał właśnie ten wasz content? Co byście robiły w internecie?
No, ciekawe.
Pani numer jeden. Czy ma już pani pomysł?
Ja zawsze mam pomysł, kochani, ale ogólnie to ostatnio nawet się nad tym zastanawiałam. Myślę, że według mnie ja bym naprawdę dobrze się sprawdziła we vlogach takich um, z dnia codziennego, z jakichś wyjazdów, ze spotykania ze znajomymi.
Nuda!
No myślę, że to byłby dla mnie odpowiedni content właśnie.
Nuda!
Czyli takie daily life, pokazywanie swojego życia.
Tak, no. Ewentualnie jakiś content kulinarny, miksologiczny, coś takiego.
Nuda!
O, kulinarne, kulinarne to akurat ja lubię oglądać kulinarne filmiki, więc dla mnie bomba.
Dajcie jej gotować.
Okej, czyli zasugerowałeś, że po prostu jesteś dobrą kucharką.
Dobra, Green, no uspokój się, kurwa.
Najlepszą.
Trzeba to sprawdzić.
Dobra, pani numer dwa.
To ja myślę, że takim top jeden contentem, który chciałam, to jest content gamerski, bo gram w Fortnite'a.
O! Zrób Fortnite Dance!
Aktualnie uczę się grać też w Lola, ale chyba to nie jest dla mnie. No i tak, w sumie bym się chciała skupić chyba na grach.
<laughs> Bardzo dobrze. <laughs>
Jeżeli by nie wyszło, to ewentualnie content makijażowy na przykład.
A.
Okej, a jak gamersko to byś
Albo możesz robić na przykład, grać w gry i robić challenge. Wygrywam, kurwa, Fortnite numer jeden, a przy okazji robię makijaż w tym samym czasie jedną ręką. Ja pierdolę, ale to było pojebane.
robiła jakieś właśnie na live streamy może byś prowadziła, czy tylko nagrywała
O, streamerką niech zostanie, gamingową.
filmiki?
O, tak. Mogłabym w sumie live.
Young Multi lubi to.
Kurwa, ja nie wiem, o co chodzi w tym odcinku. Dlaczego ja po pierwsze gadają, a po drugie jest to kurwa nawiązanie znowu jakieś do mnie, nie? <laughs> Ja pierdolę.
No to pani numer trzy.
Ja mam dosyć spory
Lubisz to? Nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
profil na Insta, taki lifestyle'owo, modowo, beauty.
Nuda!
powiedzmy, ale też tutaj jest plan, żebym z koleżanką prowadziła streamy gamerskie w słuchawkach z uszami kocimi.
<laughs> Co ty na to?
Nie no, ciekawie, fajnie, podobnie, bo ten sam, ten sam.
Multi lubi to!
Oglądasz y, streamy?
Znaczy nie za często, jak mam chwilkę, na przykład jak jadę właśnie do Warszawy ze Śląska, w pociągu sobie odpalę czasem jakiegoś streama i oglądam trzy godziny drogi.
Ciekawe, Ciekawe kogo ogląda. Kogo on może oglądać na przykład, widzowie? Nie licząc mnie, bo raczej mnie nie, ale ja myślę, że on może oglądać, stary, właśnie to, co napisał Green, jakiś pa Parisa Platynowa, stary, może oglądać, myślę.
No dobra, czyli y, mamy w ogóle dziewczyny gamerki. I teraz co na to pani numer cztery?
Gaming!
No ja już
Szukamy nowych członków Y F L Gaming, widzowie!
Troszkę można powiedzieć, że tworzę.
Nowy odcinek! Szukamy nowego członka Y F L Gaming na podstawie outfitu. <laughs> Wyobraź sobie, że czeku, szukam, szukam nowego streamera, nie? Na podstawie outfitu i stary, wiesz, przychodzi jakiś ziomek, mega kurwa dobrze ubrany, wybieramy go, to taki najgorszy n*** stary, nie? Taki kurwa czeku, jak ja na przykład.
W internecie. Przez to, że jestem taką otwartą dość osobą, to był to głównie content taki zabawny, jakieś żarty, ale teraz myślałam o tym, żeby bardziej iść na przykład w podcasty i, i rozmawiać, dyskutować na różne tematy. Ja na przykład mi się podoba format, że zaprasza się kogoś i jest jakiś dany temat i rozmawiasz z tą osobą i możesz wymieniać się nawzajem zdaniem.
To jest generalnie zapraszanie na przykład sławniejszych osób na twój podcast, jest w chuj, e, że tak powiem, opłacalne, bo od razu jak zaczynasz podcast, to przychodzą do ciebie sławne osoby i możesz ten, tylko problem jest taki, że trzeba kontakty mieć ogarnięte, kurwa.
Z tą osobą i poznajesz ją i ogólnie no podoba mi się tak. Ja lubię rozmawiać z ludźmi, ja bardzo jestem taka ciekawa ludzi i lubię ich poznawać.
Okej, a z której y, branży byś zapraszała ludzi, na przykład jakichś artystów, nie wiem, aktorów, jakby kogo byś, influencerów? Kogo byś zapraszała do podcastów swoich?
Nie wiem, czy influencerów, bardziej może jakoś tak artystów albo ludzi, którzy na przykład coś przeszli w życiu i mają jakieś takie historie do opowiedzenia, z których można coś wyciągnąć i można
To jest niby spoko pomysł, tylko problem jest taki, że żeby zapraszać ludzi, którzy na przykład nie są znani e, i mają e, coś do opowiedzenia, to musisz już, twój podcast po prostu musi być znany, kurwa. Żeby ludzie chcieli to, no bo na chuj komuś oglądać jakiegoś randoma, wiesz co chodzi, który przychodzi i gada, to przeżył. No kurwa, wiesz co chodzi, no kto to kurwa jest? Ale akurat prawda mówię.
Dziarki, jednak, bo jednak lubię te dziareczki u dziewczyn.
Ale outfit jest średni, nie? Wiesz, to jest odcinek na podstawie outfitu, tak?
Spoko, zrobię sobie.
Hankeri, dziękuję za cztery miesiące.
Dobra, dziękujemy.
Dzięki.
Zapraszamy na backstage.
Dzięki.
Jak się czujecie? <laughs> Jako przegrane? Może nie, ale jako odpadnięte.
Ja uważam, że to była bardzo dobra zabawa, kochani, i serio było super, a czuję się bardzo mokro, bo jest mega gorąco.
Widzicie? Pozytywna jest bardzo.
No ja myślę, że w sumie spoko, ciekawe doświadczenie.
Czuję się bardzo mokra, bo jest bardzo gorąco.
Jakby spodziewałam się, że odpadnę jako pierwsza, więc jakby...
Więcej wiary w siebie, nie?
No tak.
Czy tutaj pan jest w waszym typie?
No, jest przystojny. A czy jest w moim typie? Nie.
Tu?
Ja uważam, że jest ciacho, ale ja wolę chłopaków z brodą.
Szturchnęłabyś.
O Jezu, broda. Ja, widzowie, nie mam brody. Mi nie rośnie. Znaczy rośnie mi, ale wygląda jak kurwa śmieć.
A no.
Jakbyście teraz stanęły z nim twarzą w twarz, to co byście mu powiedziały? Możecie swoje żale
Ty kurwo, dlaczego mnie wyjebałeś, materialisto?
tutaj, że tak powiem, wyrzucić.
Ja bym mu pokazała dziarę.
Gdzie masz dziarę?
Na dupie.
Co nie zagrało? Co według ciebie nie zagrało? Czy outfit, czy to, co mówiłaś? Co nie zagrało?
Nie wiem, kurczę. Nie wiedziałam. Ja myślałam, że ja tu wygram tutaj, pójdę na randkę.
Mm.
Nie zagrało to, bo powiedział, że jestem cicha. Ja stwarzam pozory, co nie? Nie może wiedzieć wszystkiego od razu.
Czy jesteś głośna?
Ła!
No nie powiedziałam tego, ale... <laughs> No właśnie.
No dobrze, no to co mam wam powiedzieć, dziewczyny? No dzięki. Byłyście moimi faworytkami.
Ona wygląda jak taka zadymiara trochę, nie? Taka zabawna, zadymiara, coś tam teges, powie coś tam.
Yeah.
Ona mogłaby pasować do tego ziomka, tiktokera, wiesz o co chodzi, że w te...
Dobra, cześć.
Coś tam, coś tam.
Pa.
No to dotarliśmy do
Finałowa runda już, kurwa, <laughs> przewodnicząca klasy.
finału i czas, żeby nasze uczestniczki nam tutaj
Ja pierdolę. Nie no, kurde. No na pewno te dziary dają yy, plus do tego.
się jeszcze bardziej ujawniły. Zapraszamy.
Okej.
Mamy widoczne włosy naszych kandydatek.
Tak.
Możesz tutaj też ocenić delikatnie.
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem, do
Koleżanka w ogóle jest, jesteś
No ja myślę, że blondynę wybierze.
kurwy jebanej!
Ja myślę, że blondynę wybi- może wybrać. Kurwa, ale ona jest wysoka, ja pierdolę, to jest jakaś... Myślisz, że to jest, że ona w- pracuje w jakiejś agencji na przykład mo modelingowej? Ma taki build trochę yy, mm, do tego, do modelingu trochę.
może modelką czy coś?
Tak. No.
O.
Widać postura taka modelki właśnie.
Dziękuję.
To może tak luźniej troszeczkę na początek. Jaki macie wasz ulubiony tekst na podryw?
Ja nie mam tekstów na podryw, ja jestem taką osobą, że jak mi się spodoba facet, to po prostu nie mam problemu z tym, żeby podejść i zagadać, upewnić się najpierw, czy nie ma na przykład dziewczyny, żeby też nie zarywać do zajętego, ale po prostu podejść, zacząć gadać
Ej, na początku mi się wydawało, że ma jakiś akcent, a teraz... Nie wiem już, kurwa.
na luzie i jak mamy vibe, to po prostu to idzie jak.
To o co byś zapytała jako
Przez chwilę czytałem, że ma jakiś... Na początku... Nie no, ma jakiś, no właśnie, kurwa, nie wiem.
pierwsze, oprócz tego, czy ma dziewczynę?
Zależy, gdzie byśmy byli, ale powiedzmy, że jesteśmy w jakimś barze.
Ma jakiś, ma jakiś akcent.
Czy polecę na przykład jakiegoś drinka, którego bym sobie mogła kupić i zaczęłabym tak rozmowę, skąd jest, jakie ma zainteresowania, no po prostu na spontanie.
Nie, no ma jakiś akcent, ma, ma, ma.
Ciekawie, podoba mi się.
Ja mam tekst na podryw. E, jesteś tak gorący, że jak zjadłbyś chleb, wysrałbyś tost.
<laughs> Ja pierdolę. Jesus.
Świetne.
No dobra, to było fajne, śmieszne.
Jesus.
I jeszcze pytanie numer dwa.
No mam właśnie problem z drugim pytaniem, szczerze, nie mam pomysłu jakiegoś.
To ja mam taki...
Stresujący na pewno.
Teraz już prawie twarzą w twarz.
Nie, no ale myślę, że
Blondynę wybierze? Nie wiem, właśnie już teraz nie wiem.
tutaj... Yy...
Twarzy panią numer dwa.
Cześć.
Zapraszamy. Słuchaj, straciłeś kolejną piękną dziewczynę. Wiem, że były same piękne, ale taka gra.
Same piękne.
Kogo byś trzeba było wyeliminować.
No dobra, więcej połączyło z panią numer jeden, dlatego zapraszamy na
Dzięki śliczne.
Wy tego, blondynka tak wersów. Wszędzie wersów.
Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, jak się czujesz?
No nic no.
Przegrałaś w finale, jesteś finalistką.
Czuję się spoko, bo doszłam do finału. W sumie nie sądziłam, że dojdę.
Mhm.
Dziewczyny są mega fajne, więc generalnie no fair, fair.
Fair?
Tak.
A jest w twoim typie?
Nie jest w moim typie, ale jest spoko, dam mu osiem.
Jak uważasz, co nie zagrało, że odpadłaś?
Myślę, że tam koleżanka od początku po prostu poczuła jak taki z nią vibe i że on już wiedział, że ona wygra chyba.
Mhm. Tak myślisz?
No.
A powiedz mi, co byś mu teraz powiedziała, jakbyś z nim tak stanęła twarzą w twarz?
Że ma śmieszne TikToki.
Ty kurwo. Że ma śmieszne TikToki.
E, no to cóż, no dziękuję bardzo. Powodzonka życzę.
Że ma śmieszne TikToki.
Przyszedł czas.
Trzeba odsłonić.
My już widzieliśmy, my już widzieliśmy, my
Wizerunek naszej
Tadam!
już widzieliśmy.
Hej!
A ja cię kojarzę właśnie z
No
Już kurwa było,
TikToka.
cześć, ja
z TikToka się kojarzą, no to kurwa. Będą nagrywane TikToczki, nie?
ciebie też kojarzę.
No właśnie.
Będą nagrywać TikToczki.
No to
Śmiesznie, fajnie.
Razem.
słuchajcie, mam nadzieję, że randeczka
TikTokowa para, widzowie stworzeni dla siebie.
się uda.
Tak, TikToki ponagrywamy.
Ale ja chcę skoczyć na tym spadochronie z tobą
<laughs>
Dobra, ja też.
akurat, ja cię trzymam za słowo.
Dobra.
To mówię już tu na wizji.
Jak dla mnie bomba.
No.
Dobrze, dobrze, tak, tak trzeba.
Ja bardzo chętnie.
Mamy zapisane. Zapraszam Was na backstage,
Złapany, koniec.
No i git.
jeszcze sobie pogadacie, poznacie się. Dzięki wielkie.
Dobra. Dzięki.
No witam.
Witam, witam.
No i co? Pójdziecie na randkę?
Pójdziemy.
Ja pierdolę, wy to jesteście mocni, nie? Osoba z, osoba z ciemniejszą karnacją? O, Mergani. O, Lexi. Kurwa mać, rozkurwi mnie to zaraz, nie? Ja pierdolę.
Idziemy skakać z spadochronem.
Tak, adrenalina.
Idziecie skakać ze spadochronu?
Tak.
Czyli zadowoleni jesteście?
Za każdym jebanym razem, stary, nie?
Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka.
Nie wiem.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jeżeli chcecie wziąć udział w czymś takim, to zapraszam do wysyłania zgłoszeń.
Nie wiem, pierdolenie.
Wszystkie informacje macie w opisie. No i czekamy też na pytania od Was, które mogą pojawić się na kolejnych odcinkach.
Widzowie,
Subskrybujcie kanał i do zobaczenia!
zgłoście się. Zgłoście się.